Jest to koncert, który został poświęcony postaci wybitnego jazzmana Janusza Skowrona, który był człowiekiem skromnym, był człowiekiem bardzo dobrym i każdy mógł liczyć na jego wsparcie i pomoc, i tak uznałem, że jeden z wieczorów zadedykuję właśnie jemu. I prawdę mówiąc, w tym roku miałem w ogóle nie grać recitalu, ani nie brać udziału w tych koncertach, ale pomyślałem, że jeśli zrobię koncert w sobotę, to przyjdą ci ludzie, którzy będą zainteresowani tą właśnie okazją i chęcią uczczenia tak wybitnej postaci. Tym bardziej, że był to mieszkaniec Legionowskiego powiatu i myślę, że należy mu się duże, duże uznanie, dlatego że to, co robił w życiu i jakim był muzykiem, no to naprawdę trzeba czapki z głów zdejmować. No niestety tak się złożyło, że Janusz Skowron ukończył średnią szkołę muzyczną, którą i ja ukończyłem. Stąd może i znajomość. Uczył mnie trochę harmonii jazzowej. Miałem kilka spotkań takich dosyć owocnych. Zresztą nigdy nie odmawiał takich rzeczy. Dlatego będę grał muzykę czysto organową i klasyczną. Nie jestem jazzmenem, więc nie mam żadnych aspiracji do tego, żeby grać jazzowe utwory, ale program wybrałem taki z pogranicza tych ambitnych. Jest to też okazja do tego, żeby zagrać coś ambitnego na organach, żeby pokazać nie tylko rzeczy, które są łatwe, miłe i przyjemne, ale też i dramatyczne, dlatego że każdy z tych utworów, które zagram, jest w jakimś stopniu związany ze śmiercią bliskiej osoby. Już poczynając od Bacha, który napisał fantazję po śmierci żony, czy Arvo Pärta, Pari Intervallo po śmierci przyjaciela, czy Eduard Hagagortian, który napisał dramatyczną symfonię potężną po śmierci ojca, po dramatycznej śmierci ojca, dlatego że Hagagortian wylądował w czasach sowieckich w więzieniu i ojciec, żeby wykupić go z więzienia, sprzedał cały majątek książęcy. Mieszkał w Armenii i umarł jako nędzarz, jako człowiek, który żebrał na ulicy. Więc stąd ten dramatyzm, jak się syn dowiedział o tym, napisał drugą symfonię organową. Uważam, że jest to dzieło na wskroś dramatyczne i myślę, że repertuar będzie bardzo, bardzo taki, no nie powiem zaduszkowy, ale będzie w nim dużo energii i dramatu. Zaprosiłem dziś gościa, Artura Dudkiewicza, który na początku wykona standard jazzowy, który się najczęściej wykonuje właśnie w takich sytuacjach. I Remember Clifford. Benny Golson napisał ten utwór.
Po śmierci Clifforda Browna i tak się przyjęło, że to jest takie epitafium dla muzyków jazzowych i często się je grywa. Zresztą na pogrzebie Janusza Skowrona też ten utwór można było usłyszeć w wykonaniu saksofonisty.